W tym dziale nauczymy się tworzyć i formatować wykresy. Mamy za zadanie wykonanie takiego oto wykresu. Dane znajdują się w arkuszu pierwszym. Przechodzę do arkusza pierwszego i widzimy te dane. Aby utworzyć wykres, wchodzimy w dowolną komórkę, przechodzimy do karty wstawianie i tutaj wybieramy wykresy i wybieramy wykres, który potrzebujemy. Tutaj widzimy ikonki tylko dla części wykresów. Jeśli wejdziemy w polecane wykresy, następnie wszystkie wykresy, to mamy tutaj wszystkie dostępne wykresy w Excelu. Tu mamy ten kolumnowy grupowany, skumulowany, kolumnowy, tu jakieś wykresy trzy D. Jeśli najedziemy na je, widzimy w dolnej części tutaj, jak ten wykres będzie przedstawiony na ekranie. Jakieś wykresy liniowe. No więc przechodząc do naszego zadania, wybieramy ten pierwszy wykres kolumnowy, grupowany, wybieram go i klikam OK. Drugim sposobem na utworzenie wykresu wchodzimy w dane, klikam Alt F jeden. Trzeci sposób na utworzenie wykresu, wchodzę w dane F jedenaście, wtedy ten wykres będzie w nowym arkuszu wstawiony. Jeśli chcielibyśmy go z powrotem do arkusza przenieść, to wchodzimy w tej górnej części w karcie projekt wykresu, przenieść wykres i przenosimy go jako obiekt w arkuszu pierwszym. Klikam OK, no i mamy ten wykres. Jeśli z powrotem chcemy go tam przenieść do arkusza wykresu, przenieść wykres w nowym arkuszu, podajemy, jaki to jest arkusz. Jeszcze inny sposób na wprowadzenie wykresu. Zaznaczamy cały zakres danych, tutaj pojawia się ikonka i wybieramy wykres kolumnowy lub jakiś inny. Ewentualnie możemy wejść w dowolną komórkę, klikam kontrol Q i też wyświetli się ta szybka analiza, ikonka szybkiej analizy. Aby usunąć wykresy, zaznaczam je, klikam Delete i wykres jest usunięty. Taki wykres mogę przekopiować, kontrol C, wchodzę w dowolną komórkę, kontrol V i mamy ten wykres przekopiowany. Klikam Delete i teraz yy, zwiększę ten wykres i pokażę, z czego on się składa. Od góry mamy tytuł wykresu. Tytuł wykresu możemy tutaj formatować dowolnie, możemy zwiększać jego czcionkę, zmniejszać tę czcionkę, tutaj podświetlenie ustawić, pogrubienie, ewentualnie klikamy prawym przyciskiem myszki, czcionka i możemy tutaj również tą czcionkę sobie ustawić. Tytuł wykresu możemy przesuwać dowolnie po wykresie. Oczywiście musimy tutaj najechać na krawędź tej tego obszaru i możemy go przesunąć tutaj nawet, nawet do dołu. Następnie tutaj po lewej stronie mamy oś pionową, czyli oś wartości. Tej osi pionowej nie możemy przesuwać, możemy ją również formatować w dowolny sposób. Następnie poniżej mamy oś poziomą, oś kategorii. Możemy ją formatować, zmieniać kolory, natomiast nie możemy jej przesuwać. W tym miejscu mamy obszar kreślenia. Obszar kreślenia nie może być większy niż obszar naszego wykresu, a obszar wykresu to jest po prostu ten cały zakres. Możemy zmieniać dowolnie wielkość tego obszaru kreślenia, a osie tutaj pionowe i poziome będą dopasowane do tego obszaru kreślenia. W tym miejscu mamy serię danych. Następnie w dolnej części mamy legendę. Legendę możemy również przesuwać sobie po wykresie w dowolne miejsce. Możemy zwiększać czcionkę, możemy zwiększyć czcionkę tylko jednego, powiedzmy, elementu. Tak, zwiększamy go w ten sposób, czy tam pogrubienie. No jest to dość intuicyjne, więc nie będę nad tym się rozwodził. Jeśli wejdziemy w wykres, to widzimy, że podświetlone zostają dane, na podstawie których tutaj ten wykres jest rysowany. Zobacz, że te dane możemy dowolnie zmieniać po przeciągnięciu tego obszaru. Widzimy, że nie mamy już roku dwa tysiące dwudziestego, ewentualnie możemy zmienić tylko, że chcemy pokazać Stany Zjednoczone, Unię Europejską. No ale jeśli mamy w ten sposób zaznaczone dane, to nie możemy na nich za bardzo pracować. Więc rozszerzę ten zakres na wszystkie dane i najlepszym sposobem na wprowadzenie takich zmian, powiedzmy, nie chcemy widzieć Unii Europejskiej, to wchodzimy tutaj w tą ikonkę filtrowania. Widzimy, że możemy filtrować te dane. Powiedzmy, odznaczymy sobie Unię Europejską, klikam zastosuj i widzimy, że te dane w dalszym ciągu są tutaj widoczne, możemy je na nich działać, ale po prostu przedstawiamy tylko to, co potrzebujemy, tak? Możemy usunąć rok dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące, zastosuj i widzimy, że możemy w prosty sposób działać na tych danych. Jeśli chcielibyśmy zmienić kolejność serii, czyli powiedzmy Stany Zjednoczone miały być tutaj na środku, to wchodzimy w wykres, następnie projekt wykresu, zaznacz dane i w tym miejscu wybieramy możliwość ustawienia tej serii danych, tak? Czyli Stany Zjednoczone przechodzą do dołu, Klikam OK. No i widzimy, że zmieniliśmy położenie tych serii. Powrócę do tego, co miałem wcześniej. kontrol Z. Jeśli chcielibyśmy zamienić wiersz z kolumną, klikamy tutaj przełącz wiersz kolumnę. Teraz mamy serię danych pokazaną dla poszczególnych państw lub chcemy pokazać serię danych w podziale na lata. Innym sposobem na przyłączenie tych wierszy kolumn jest wejście w zaznacz dane i tu klikamy przełącz wiersz kolumnę. W górnej części mamy taki plusik. Możemy wskazać, co na wykresie ma być widoczne. Możemy, powiedzmy, odznaczyć osie. Klikam w ten sposób i już tych osi nie mamy. Ewentualnie usuwamy lub dodajemy tytuł osi, osie, tabela danych czy linię trendu. Musimy wskazać tą linię trendu dla jakiej serii danych. Wybieram Unię Europejską. Jeśli chcemy tą linię trendu pokazać, powiedzmy jakoś tutaj logarytmiczną, słupki błędów. Zamiast tego plusika możemy też wykorzystać tutaj w karcie projektu wykresu, dodaj element wykresu, no i możemy wybrać również czy osie, tytuł osi, tytuł wykresu i te same rzeczy mamy w tym miejscu. Z tej górnej części mamy również możliwość wyboru układu dla tego wykresu. To są takie gotowe szablony, style wykresu, które możemy tutaj zastosować. Następnie wchodząc w ten wykres, mamy tutaj taki, taką ikonkę pędzelka. Po naciśnięciu jego mogę wybrać styl, który potrzebuję wykresu. Tutaj mamy tych styli kilka, również rodzajów oraz kilka kolorów. Tak? Możemy tutaj wybrać sobie, który z kolorów nam odpowiada. Ja wybiorę z powrotem ten pierwszy. No i styl też zostawię ten, który był na samym początku. Ewentualnie te style możemy również wybrać w karcie projekt wykresu. Tu mamy style wykresu, te same co mieliśmy wyświetlone, a w tym miejscu mamy kolory. Po zaznaczeniu wykresu możemy zaznaczyć serię danych, tak? Czyli po wciśnięciu tej serii, to jest seria danych dla Chin, możemy ją sformatować. W górnej części widzimy kartę formatowanie i możemy tutaj zmieniać styl tego kształtu na dowolny, który widzimy z tych dostępnych, lub możemy ustawić taki własny, powiedzmy chcemy nadać jakiś kolor, nie wiem, żółty, możemy dodać kontur, nawet zielony. Ten zielony może być linią, powiedzmy, taką szeroką. Jakieś efekty kształtów, tutaj jakieś podświetlenia możemy dodać różnego rodzaju. No jest dużo możliwości do wyboru. Dla naszego zadania musimy tą serię danych wybrać zieloną. To będzie ta seria danych. Wygląda to tak jak należy. Tutaj zmienimy jeszcze styl tego wykresu na ten ciemny. Zobacz, że jeśli zmieniliśmy kolor serii, to styl wykresu nam nadpisał tę kolorystykę, która była, więc z powrotem przechodzimy do formatowania. Mam zaznaczoną tą serię danych, wybieram style kształtów i ten kolor zielony. Jeśli podoba Ci się ta lekcja, kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o następnych filmach. Jeśli chcielibyśmy zmienić kolor tylko jednego słupka serii danych, klikamy w niego dwukrotnie, tak? Czyli najpierw zaznaczamy tą serię danych jednym kliknięciem, drugie kliknięcie zaznacza nam tą serię danych. Następnie wchodzę tutaj w formatowanie i zamiast koloru mogę również wybrać jakiś obraz. Klikam obraz, bank obrazów, tutaj wchodzę ikona i zgodnie z tym zadaniem, które mamy wykonać, tam były takie gwiazdy. Klikam gwiazda i wybiorę gwiazdę, która będzie się wyświetlać jako tło tego słupka. Wstaw. Obecnie ta ikona jest rozciągnięta na całą szerokość. Aby to zmienić, przejdźmy do szczegółowego formatowania. Klikam prawym przyciskiem myszki, wybieram formatuj punkt danych lub yy, klikam kontrol jeden. Yy, to działa tak samo jak przy komórkach, to jest takie szczegółowe formatowanie. I tutaj mamy bardzo dużą możliwość ingerencji w wykres czy w poszczególne jej elementy. Aby zmienić tą ikonkę i wyświetlić ją tak po wysokości, wchodzę w kartę wypełnienie linia, wypełnienie i w tym miejscu wybieram ułóż w stos. Teraz one wyglądają prawidłowo. Tutaj jeszcze zmienię przezroczystość. Tam widzimy na tym wykresie, że, że ta przezroczystość jest gdzieś sześćdziesiąt procent. Aby otworzyć te okno formatowania, możemy również dwukrotnie kliknąć szybko w element wykresu. Tutaj jeszcze musimy dodać obramowanie, dlatego dla, dla tej serii pojedynczej wchodzimy w ikonkę wypełniania i linia. Tutaj Możemy przeskakiwać pomiędzy wypełnianiem, obramowaniem. Wybiorę w takim razie kolor żółty obramowania, szerokość na trzy punkty. Zamknę to okno. Jeśli chcielibyśmy wrócić do standardowego formatowania, powiedzmy zmieniliśmy jakiś element, nawet serię danych i chcemy powrócić do tej, która jest przypisana do stylu, klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram resetuj, aby dopasować do stylu. No i mamy ten styl, który mieliśmy poprzednio. Tutaj jeszcze musimy obszar wykresu zmienić kolor, więc wchodzimy w formatowanie, tutaj styl kształtu i wybieramy taki niebieski jasny, który jest przezroczysty. Dodaję tytuł wykresu. Następnie tą oś pionową musimy troszeczkę pogrubić oraz zwiększyć czcionkę. To samo dla osi kategorii oraz zwiększymy czcionkę dla legendy.